Po raz pierwszy w gminie Baborów oraz gminach ościennych odbyła się konkursowa jazda samochodem, która stanowi pierwszą rundę cyklu Kierowca Roku Opolszczyzny dwa tysiące szesnaście. Celem zawodów jest wyszukiwanie talentów wśród adeptów sportów motorowych oraz możliwość nabierania wprawy przez przyszłych kierowców, którzy marzą o sukcesach w tej dziedzinie sportu. Automobilklub Opolski od dwudziestu pięciu lat umożliwił start około pięciu tysiącom kierowców, z czego kilkudziesięciu zdobyło licencje rajdowe, a kilku odniosło sukcesy na Mistrzostwach Polski. Organizatorzy zachęcają do startów w takich imprezach rajdowych, które są sprawdzianem umiejętności kierowcy i pilota oraz wytrzymałości auta.
Każdy ma prawo wystartować w tej imprezie, no ale musi być samochód ubezpieczony O C i pilot siedemnaście lat. Bez pilota nie pojedzie, gdyż tam są e, opisy e, o zakrętach, o, o pachołkach, z której strony ten pachołek gumowy trzeba wyprzedzać, wymijać. No i co najważniejsze, w tych imprezach y, biorą też udział kobiety, ale są mniej wytrwałe niż mężczyźni. Trasa jest zgodnie, zgodnie z kodeksem drogowym, przejeżdżamy całą trasę. Jeżeli policja chyci kogoś, to oprócz mandatu dostaje y, punkty karne do karty drogowej. sześćdziesiąt punktów karnych, sto dwadzieścia, to już są kary nie do odrobienia i taki uczestnik może już jechać na końcu rajdu, nie ma żadnych szans zdobycia pucharu, nagrody. I to się zwiąże z tym, a próby, próby sportowe trzeba pokonywać jak najszybciej. W czasie, czas wykonania prób sportowych tych jest w tej imprezie przeważnie jest dwanaście i na tych próbach można jechać jak najszybciej, ale trasa jest wyznaczona, a więc jeżeli na drodze są pachołki, to tego pachołka nie można dotknąć. Musi, musisz tak jechać, żeby go ominąć, bo za przewrócenie tego gumowego pachołka jest pięć punktów karnych. No ale to jest przewrócenie drzewa, uszkodzenie samochodu, a więc musimy tych kierowców uczyć, jak mają dostosować szybkość do warunków drogowych. No dzisiejsze warunki drogowe są naprawdę bardzo trudne, bo deszcz i tutaj widzimy, że młodzi kierowcy, niektórzy chcieliby być wielkimi rajdowcami, ale ta droga jeszcze jest daleka.
Podczas prób liczy się szybkość, ale rywalizacja trwa również po zawodach. Samochody muszą być sprawne do startów w następnych rajdach.
No i tutaj jest takim, jakby powiedzieć, yy, też dla tych startujących jakieś to wezwanie, że muszę być na mecie, muszę doprowadzić ten sprzęt do porządku, a więc yy, często, gęsto yy, te auta, no, to są starsze auta. No, większość tych aut startujących w tego typu imprezach to są auta już piętnasto, dwunasto i dwudziestoletnie nawet. Yy, I tutaj ci młodzi ludzie mają swój zapał i siłę do naprawy, mają się czym zająć. To jest bardzo po prostu potrzebne dla młodzieży, gdyż ja wiem w swoich młodych latach, jak to absorbowało człowieka i młodych ludzi i kolegów przy siedzeniu w tym garażu, majsterkowanie, naprawianie tych samochodów. Jest to jakieś wezwanie. No i myślę, że, że teraz, pomimo że ten sprzęt jest dużo lepszy, to jednak wszyscy są jakimiś pasjonatami tej etyliny, bo jeżeli u kogoś ta etylina nie płynie w żyłach, w krwi, to nie ma szans, że on będzie wielkim rajdowcem.
Organizacją imprezy zajął się Automobilklub Opolski przy współpracy z burmistrzem Baborowa.
Pomysł rozpoczęcia tego rajdu w Baborowie padł z Automobilklubu Opolskiego. Zaproponowano, by gmina Baborów była współorganizatorem tego pierwszego etapu tego konkursowej jazdy samochodem, więc oczywiście jako gmina zgodziliśmy się, bo chcemy, by też o Baborowie mówiono na całej Opolszczyźnie. Także cieszę się na przyszłe rajdy rozpoczynane w Baborowie. Automobilklub Opolski zdecydował, by w tym roku rozpocząć tą, te, ten cykl rajdowy właśnie w Baborowie. Także no, pogoda mogła być lepsza, ale nie pada, więc y, cieszymy się, że czterdziestu czterech zgłoszonych zawodników y, właśnie rusza w trasę. Y, trasa, y, która ma sto czterdzieści siedem kilometrów, jest długą trasą, dość trudną. Część zawodników pierwszy raz bierze udział w tym, w tym y, rajdzie, więc y, są nowicjuszami. Mam nadzieję, że w przyszłym roku i w kolejnych latach również te trasy będą obejmowały Baborów, że kolejny raz spotkamy się tutaj w Baborowie, być może z kolejnym mistrzem z Baborowa, jeżeli chodzi o kierowcę Opolszczyzny.
Trasa rajdu została przygotowana tak, by nie zagrażała bezpieczeństwu zawodników i widzów. W związku z tym niemożliwe było wyznaczenie odcinków specjalnych po ulicach Baborowa, ale być może w przyszłości mieszkańcy obejrzą wyścig w centrum miasta.
Auta nie są przygotowane, bo nie mamy wymogu, żeby miały klatkę bezpieczeństwa. Nie, nie, niektórzy uczestnicy są po raz pierwszy na tych imprezach, wystartują. I umiejętności tych kierowców nie są jeszcze umiejętnościami kierowców z licencją. Takie, takie próby szybkości dla takich jeszcze, jeszcze niedoświadczonych kierowców to możemy robić tylko na placach wyznaczonych.
Je, jeżeli kiedyś tradycja Baborowa będzie długa, bo trzeba, trzeba tak powiedzieć, że y, gdzieś się każda tradycja zaczyna. Ja zaczynałem na przykład rajdowanie w siedemdziesiątym piątym roku y, na rajdzie festiwalowym i rajd festiwalowy już ma w tym roku czterdziesty siódmy start. A więc zaczynamy w dwa tysiące szesnastym roku w Baborowie i myślmy, że za pięć lat zrobimy tutaj mistrzostwa na przykład Śląska. I wtedy zorganizujemy super odcinek naprawdę w centrum nawet Baborowa, bo będą to zawodnicy startować z licencją Polskiego Związku Motorowego. To jest wymóg.
Niewątpliwie do zorganizowania pierwszej rundy w sezonie dwa tysiące szesnastym po terenie gminy przyczynił się Arkadiusz Lechoszest, mieszkaniec Baborowa, który rozpoczynał karierę rajdową właśnie w konkursowej jeździe na czas. Obecnie posiada licencję rajdową oraz tytuł kierowcy roku Opolszczyzny dwa tysiące piętnaście.
Rajdy nie są mi obce. No, kupę lat jeździłem na różne odcinki specjalne z Mistrzostw Polski i, i różnych niższych klas. I postanowiłem sprawdzić swoje umiejętności i spróbować samemu, jak to wygląda. I kupiłem Subaru Imprezę i tak się zaczęła przygoda z rajdami. Wystartowaliśmy w sumie w pięciu rajdach w cyklu Kierowcy Roku Opolszczyzny, z czego cztery wygraliśmy i jeden tam byliśmy na piątym czy szóstym miejscu. I jak widać, to wystarczyło, żeby zdobyć Kierowcę Roku Opolszczyzny dwa tysiące piętnaście. Po ostatnim rajdzie na takim tak zwanym bankiecie zakończenia sezonu yy, władze zaproponowały, żeby zorganizować coś takiego w moim mieście rodzinnym. Co wiadomo, każdy sportowiec marzył o czymś takim, żeby się zaprezentować własnej publiczności. I tak to się dalej potoczyło. Nie? Dzięki uchylnym władzom, nie? Pani burmistrz, władzom gminy, miasta Baborów, udało się to wszystko zorganizować, dopiąć. I podziękowania też dla wójta gminy Pawłowiczki, który udostępnił nam jeden odcinek specjalny. No i myślę, że to będzie tradycja już z roku na rok i coraz lepiej to będzie wszystko organizowane.
Rywalizację zdaniem Arkadiusza Lechoszesta należy rozpocząć jak najszybciej, nawet zwykłym autem, które nie musi spełniać wymogów pojazdów rajdowych.
W tych K J S-ach, tej konkursowej jeździe, jeździe samochodem można wystartować w sumie każdym samochodem. Wystarczy mieć dwa kaski i ubezpieczenie O C, no i tyle. Nie? Ale niektórzy pasjonaci, wiadomo, przerabiają samochody, klatki bezpieczeństwa, zwiększają moc i każdy się bawi jak potrafi i jedzie czym, mo- czym może. Nie? Prawda jest taka, lepiej wystartować obojętnie jakim autem, jak stać z boku. Nie? Takie jest moje zdanie i próbowałbym sił obojętnie którym samochodem, byleby tylko jeździć, ścigać się i czuć tą adrenalinę, chęć rywalizacji. No i myślę, że tyle.
Obecnie mistrz Opolszczyzny przygotowuje się do startu w rajdzie mikołowsko-żorskim, na który zaprasza kibiców. Być może obserwacja startującego w profesjonalnych rajdach naszego mieszkańca wyzwoli chęć wypróbowania swoich umiejętności rajdowych u młodszych fanów sportów motorowych. Zwycięzcami w klasyfikacji generalnej K J S o Puchar Burmistrza Gminy Baborów zostali Kosicki Rafał z pilotem Kosicką Anetą ze Świebodzic, jadący Hondą Civic.